Rudy level dwadzieścia jeden. Podczas wakacji od głównego kierunku szukałem roboty. Przeglądałem dzień w dzień oferty pracy na O L X. Praca w młodym, dynamicznym zespole, owocowe czwartki, bla, bla, bla. Albo szukają na stałe pracowników, albo same fizyczne prace, tfu. A że jestem humanistą, to nie będę się pocił jak jakiś robol. <laughs> X D. O, praca w firmie zajmującej się wodą. Układanie dokumentów, podbijanie legitymacji i takie tam. Nie pisali, jaka dokładnie to firma, ale mniejsza. Może to P Z W. Hmm, praca w kole rybackim. Nie brzmi najgorzej. Wysłałem C V zrobione na odpierdol. Czyli tam jakiś wzór z neta. O chuj, kropka exe. Odpisali po godzinie. Przyjęli i zapraszają do pracy od jutra. X D. Pieniądze. Stonks. Szef typowy Janusz. Panie Rudy, ja to tym komputerom to nie ufam. Pan się będzie tym zajmował. Od ósmej do szesnastej muszę w Excelu wypisywać jakieś dane, odbierać pocztę i robić kawę jak na praktykach. Przychodzi jakiś list po angielsku. You need to correct documents if you want to send more Olympians. Pff, znowu jakiś spam, jak gorące mamuśki w okolicy. Nie dam się znowu nabrać. I cyk! Delete. Fajrant na dziś. Tydzień później przeglądałem sobie Facebooka. Przez ludzki błąd na olimpiadę nie poleci kilku polskich olimpijczyków. Heh, kurwa, ale cymbały X D. Przychodzi wkurwiony szefo. Panie Rudy, nie było tu jakiegoś listu z M K O L u? Co? Okazuje się, że pracuję w Polskim Związku Pływackim. I zjebałem sześciu ludziom życie. Ops.